Seba, jest taki dzień, w którym ponad sto milionów Amerykanów robi zakupy. Wiesz może, jaki to dzień?
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, <laughs> niedziela.
<laughs> Jest taki jeden specjalny dzień, ale o nim porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Cześć, z tej strony Prosto z Rynku, Prosto Rynku, grupa Daytrader Copy F X. Ja nazywam się Maciej Greloch, razem ze mną jest.
Sebastian Czajkowski, witajcie, cześć.
A o tym dniu, w którym wcześniej przed chwilą poruszyliśmy, chodziło mi oczywiście o Black Friday. Jak w ogóle podają różne statystyki, że tego dnia zakupów dokonuje ponad sto milionów Amerykanów, czyli praktycznie jedna trzecia populacji całych Stanów Zjednoczonych w tym dniu robi jakieś zakupy, czy tam wiesz, jeździ, jeżdżą do jakiejś, do jakiejś galerii, do jakichś tam tych właśnie tych popularnych sklepów. I właśnie jest to zwykle jednym właśnie, jednym, jednym właśnie, jednym właśnie z teorii, co to jest, to jest, kiedy się odbywa ten dzień, to jest właśnie piątek po dniu Dziękczynienia, czyli jest, jest dzień Dziękczynienia, później jest piątek, czyli Black Fr-, Black Friday, ale to właśnie Seba, ty wiem, że masz, e, fajne informacje odnośnie tego zebrane, wiem, że zebrałeś dużo takich, e, fajnych smaczków, także teraz, e, podziel się z nami, czego się dowiedziałeś?
Więc zanim wejdziemy w historię i wejdziemy w te smaczki, bo w ogóle fajnie czasami sobie poczytać tak, bo, bo każdy wie, że jest ten czarny piątek, ale jak zapytasz kogoś, czemu ten piątek jest czarny, no to już mało osób coś wie. No wiemy o tym, że są te zakupy, wiemy, że są te promocje, wiemy, że są te ściemniane promocje, bo u nas w Polsce to jest dużo ściemnianych promocji, tak, gdzie coś kosztowało sto dziewiętnaście, jest naklejka, że kosztowało wcześniej sto sześćdziesiąt, przekreślone na sto dziewiętnaście, już myślimy, że jest Black Friday, o i wtedy to kupujemy. Natomiast ja bym chciał z tobą też porozmawiać o tych rzeczach, co ostatnio rozmawialiśmy, że ten konsumpcjonizm, który się rozwija, on z roku na rok rozwija się coraz bardziej, tak? Bo na początku był ten czarny piątek, później czarny tydzień, później czarny miesiąc. Niedługo się śmiejemy, że ten, ten taki jakby sezon zakupowy zacznie się w styczniu i będzie trwał do stycznia i on będzie cały rok.
<laughs>
Ale no nie ma się co dziwić, bo właśnie to, co przed chwilą powiedziałeś, no po tym święcie Dziękczynienia sto milionów Amerykanów rusza w teren na zakupy. Zaczynają się oficjalnie y, święta, tak? Takie y, zakupowe święta, czyli trzeba prezenty, trzeba coś kupić, a jeszcze jest jakaś promocja, no to kurde, i tak muszę kupić, i tak muszę kupić, to w promocji chętnie kupię. Więc ja w ogóle takie mam różne mm, teorie y, wyłapane w internecie, skąd się wziął ten, ta nazwa w ogóle, Czarny Piątek. No i przede wszystkim pierwsza informacja, to co powiedziałeś, święto Dziękczynienia, które no, najczęściej standardowo wypada w czwartek, więc tutaj ten piątek jest po tym dniu. No i zazwyczaj Amerykanom się nie chciało chodzić do pracy. No ciężko się dziwić, jeżeli tam był dzień wcześniej indyk, rodzina, pewnie jakiś alkohol, procenty wlatują, no to każdy piątek już, już przedłużał sobie weekend. No i większość pracodawców nazywała ten, ten dzień czarnym piątkiem, bo po prostu brakowało pracowników do pracy, brakowało rąk do pracy. Ten dzień z automatu był tak jakby skreślony, no bo pracownicy sami sobie brali nagle na żądanie, na zwolnienie, nagle przedłużali te urlopy i, i to jest taka jakby pierwsza hipoteza.
Natomiast e, jedną hipotezę, którą znalazłem, która mi się bardzo spodobała i taka, która dotyczy nas, więc zacznę te, od tej hipotezy naszej. W dziewiętnastym wieku e, cena złota za jedną uncję uzyskała rekordową wartość. Do tego stopnia, że rząd zainterweniował i obniżył w jeden dzień o dwadzieścia procent wartość wyceny złota. To spowodowało gigantyczne załamanie się giełdy i to był właśnie ten piątek. Z tego, co czytałem, to chyba właśnie ten tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, czyli ten kryzys taki finansowy, który w Stanach się wywołał, no to rząd trochę też tam, że tak powiem, od siebie dorzucił.
Mhm.
Fajna też informacja z tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku, o której w ogóle nikt nie mówi, bo to jest taka zakopana informacja, nie, nie do wyciągnięcia i raczej myślę, że nikt nie chce się tym chlubić i powiem Ci zaraz dlaczego. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku na północy Stanów Zjednoczonych pierwsi kolonizatorzy Nowej Anglii wydali wielką ucztę. Ich gośćmi byli Indianie. Impreza była huczna, fajna, natomiast no niestety zakończyła się, mam taki fajny opis krótki, że z racji krwawego zakończenia tego wieczoru, czyli zakładam, że tam skalpy leciały z głów po prostu. Rzadko się go wspomina w dzisiejszych czasach, natomiast no też dostał tak jakby nazwę Czarnego Piątku, ale fajną hipotezę też znalazłem odnośnie tego i ona mi się bardzo podoba, że kiedyś, to też były lata właśnie tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset, bo to tak jakby mamy dwu-, dwustuletnią historię tego Czarnego Piątku, to nie, to nie jest to, że to powstało tam tydzień temu. Sklepy, zapisując codziennie utargi, jeżeli utarg był dobry i przychodowość sklepu była dobra, było zapisywane atramentem czarnym, a jeżeli słabo, był atrament czerwony.
Mhm.
No i tak naprawdę końcówka października, listopad już mocno, końcówka listopada zazwyczaj była na czarno notowana przez sklepikarzy. No i też dlatego ten, ten piątek zawsze, co roku był czarno, no bo to było takie już uderzenie po tym święcie Dziękczynienia, więc wszyscy kupowali, to była duża przychodowość sklepów. No i stąd też ta nazwa Czarny Piątek. Oczywiście jest dużo takich teorii, łącznie z tym, że policjanci nadali Czarny Piątek, ale to wszystko się łączy tak naprawdę, bo jak ludzie mieli święto Dziękczynienia i następnego dnia sobie zrobili wolne, jedziemy do sklepów, to co się wydarzyło? Korki, wypadki, drama na drogach jak sto pięćdziesiąt, więc policjanci ten dzień, na, nazwę taką ten, y, Czarny Piątek, tak?
Mhm.
Natomiast no ogólnie nam, no Maciej, z czym ci się kojarzy Czarny Piątek? Bo teraz nawet jak trochę tej historii wyciągnęliśmy, no to się tak zaburza ten tak jakby światopogląd patrzenia na ten Czarny Piątek, tak? No bo w ogóle czarny, e, mi się źle kojarzy, więc dobrze u nas ta amerykańska nazwa funkcjonuje Black Friday, bo to brzmi fajnie i to brzmi tak promocyjnie, ale jakbym ci powiedział Czarny Piątek, to brzmi jakbym, nie wiem.
Tak, tak, no właśnie, właśnie o to chodzi. I dlatego możliwe właśnie, że ta, e, że, że kilka tych teorii właśnie, które podałeś, ale z tym atramentem to jest taka, to, to jest ciekawa teoria. Mi się z czym kojarzy, z czym mi się, o ja, o, oczywiście kojarzy mi się z promocjami, z przecenami, tylko że u nas e, sam wiesz, jak to wygląda, że często to, co te, te promocje to są takie naciągane, ale, ale fajne ostat-, w ostatnim czasie, chyba właśnie po ostatnim Czarnym Piątku, ale, ale nie wiem, czy to miało w-, e, wpływ właśnie na, na tamtą sytuację, ale chodzi mi o to, że w ostatnim czasie rząd wprowadził bardzo fajne prawo, że jest podana najniższa cena w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Znaczy moim zdaniem bardzo fajne, dlatego że właśnie na takie okazje są ludzie przygotowani. I często jest tak na przykład, że już widziałem niektóre takie produkty, że powiedzmy najniższa cena w ostatnich trzydziestu dniach była dziesięć złotych, ale w, w ciągu tam trzydziestu dni znowu była na niego promocja i pro-, powiedzmy promocja była z czternastu na dwanaście, czyli jeż-, czyli nawet, czyli powiedzmy, że, e, była powi-, produkt był na promocji, ale i tak ta cena nie była niższa niż powiedzmy ten produkt, który był wcześniej, czyli te dziesięć złotych. E, oczywiście firmy też mogą się na to przygotowywać tak naprawdę, bo możesz powiedzmy dwa miesiące wcześniej, e, zawyżać specjalnie ceny produktów, żeby na Black Friday właśnie spuścić te ceny, no i ludzie zobaczą, że wow, faktycznie, że to jest spoko, nie? Bo żeby na przykład, e, była podana najniższa cena w ogóle w historii na przykład, no to wtedy już wiesz, zmienia postać rzeczy i faktycznie ludzie by wiedzieli, co się opłaca, ale to się też by sklepom nie opłacało. E, rząd też wie, że z podatków dużo ma pieniędzy, <laughs> także im też, im też czasami jest nie na rękę, bo wie, że im więcej się produktów tego dnia sprzeda, też im, też, e, im do budżetu państwa też wpłynie. Ale ogólnie zauważyłem tak w ostatnim czasie, wiesz co, powiem Ci szczerze, ja, swe-, ja któregoś razu kupiłem telefon na Black Friday, <laughs> także to też właśnie wpadłem powiedzmy w ten szał zakupowy, ale faktycznie wtedy była fajna promocja na niego, to kupiłem i też potrzebowałem telefonu. E, widać ogólnie w ostatnich, w ostatnich latach, szczególnie myślę, że w ostatnich dwóch, trzech latach widać faktycznie wzmożony ruch, że w ten dzień, że ludzie jakby już mają takie, wiesz, trochę takie zakodowane, że mamy teraz Black Friday, że teraz idziemy na zakupy, że ludzie, wiesz, szukają też na święta różnych takich rzeczy, bo wiesz, żeby przed świętami nie kupować prezentów, to różnych takich rzeczy szukają i faktycznie widać, że to się u nas w Polsce zaczęło, że, że te Black Friday zaczęły się u nas w Polsce, e, dosyć dobrze przyjmować i sprzedawać. I wydaje mi się, że e, zobaczymy, bo chyba będzie pierwszy taki, pierwszy taki rok będzie, kiedy jest z tym prawem, że ta właśnie najniższa cena i zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało, e, czy faktycznie będą te promocje, czy nie, ale ogólnie widać, że, te, że w ten dzień ruch jest dosyć wzmożony i właśnie pytanie do ciebie, czy ty też to zauważyłeś i czy ty też coś właśnie w ten dzień kupowałeś?
E, Powiem szczerze, że nigdy nie kupowałem w ten dzień. Ja ogólnie bardzo mocno uciekam od tłoku, a to są dni, gdzie mm, czasami jest bitwa gdzieś tam w tych marketach, galeriach, więc ja wolę tam unikać te miejsca w tych dniach, ale jedną rzecz fajną chciałem tutaj poruszyć, którą powiedziałeś, bo ja już dzisiaj właśnie na Onecie między innymi czytałem o tym, że przedsiębiorcy przygotowują się do tego Black Friday, to co powiedziałeś. Teraz tak, Na produktach podstawowych codziennego użytku tego nie zrobisz, bo jeżeli ty codziennie kupujesz jogurt po złoto osiemdziesiąt i znasz cenę tego jogurtu, no to jak on nagle niby w Black Friday zostanie obniżony, a wiesz, firma winduje cenę na trzy złote miesiąc wcześniej, żeby obniżyć później na złoto osiemdziesiąt, no to ty powiesz, no, no nie róbcie ze mnie debila, co nie?
<laughs>
Ale jeżeli to będzie torebka Batyckiego, która kosztuje tysiąc sześćset złotych, no to, to już jest taki inny klient zupełnie, więc te produkty luksusowe, które są drogie, no ciężko jest oszacować, musiałbyś naprawdę przez cały rok chodzić i spisywać ceny tych luksusowych produktów, żeby zobaczyć później ten Black Friday, o, to trzydzieści do pięćdziesięciu procent faktycznie widzę. Jeżeli ktoś te-, tego nie śledzi, no to tym jest łatwo manipulować, więc to też czytałem o tym dzisiaj, że między innymi właśnie te ceny są już sztucznie windowane, były wrzesień, październik, podnoszone, także później nawet jak obniżą o pięćdziesiąt procent, to tak naprawdę obniżają o dziesięć do dwudziestu procent, bo tam niby jakaś obniżka jest, ale nie aż tak dużo, więc to wszystko gdzieś tam no, faktycznie, e, wchodzi w ten temat. Natomiast powiem Tobie, czy my jako Polacy, my lubimy zakupy ogólnie rzecz biorąc. Jasne, inflacja, sytuacja w Polsce no, powoduje to, że może dużo ludzi będzie się na ten Black Friday nastawiało z różnych powodów, ale odnośnie telefonu, też powiem Ci fajną historię, bo mam, e, takiego znajomego, który na przykład jest zakochany w marce Apple, on kupuje i on jak ma kupować nowy telefon, to wiesz, na co on czeka?
Mhm. Na ten dzień. Nie?
Czeka na, czeka na czerwiec. A wiesz czemu czerwiec?
O.
Bo w maju są komunie. I ludzie kupują najczęściej komuś telefon, a po miesiącu on wraca na rynek wtórny i on może kupić super nowy telefon, który ma miesiąc stażu za połowę ceny. Więc ja się śmieję, że ten Black Friday też trochę tak działa, więc dużo ludzi gdzieś tam się rzuci, bo wiesz, jest promocja, to kupuję, ale my nie potrzebujemy tego, ale jest promocja, to kupuję, co nie? A po miesiącu ja tego nie potrzebowałem i wraca to na rynek wtórny, a już trafiają się osoby, które śledzą to i wiedzą, że lepiej poczekać, nie rzucać się może teraz na koniec listopada z zakupami, kupmy w połowie grudnia na rzeczy, które ludziom się spodobają, albo w styczniu tak samo, no bo tak samo prezenty działają świąteczne i to jest naprawdę, jak obserwujesz Allegro i eBaya, to mega widać, że styczeń to jest wysyp takich rzeczy, no bo ludzie dostają, coś komuś dali, nieudany prezent, jeszcze w ogóle jakaś nerwica w domu, bo kurde, miał być iPhone czternaście, a jest tylko trzynaście, no i ten iPhone trzynaście wraca na rynek do sprzedaży, no i można go kupić faktycznie w dobrej cenie.
Mhm, mhm.
Dobra Maciej, tym takim optymistycznym akcentem zakupowym, bo to już tak naprawdę za dwa i pół tygodnia, mamy dzisiaj środę, piętnastego listopada, więc dwa i pół tygodnia zostało do Black Friday, więc pomału trzeba przygotowywać kasę, pomału trzeba śledzić, nie przeszczelić się po drodze niechcący z tymi zakupami.
<laughs>
Eee, coś od Ciebie na koniec?
Standardowo, jeżeli macie jakieś tam jakieś wspomnienia, może na przykład wy wyłapaliście naprawdę jakąś bardzo dobrą promkę, która była taka mega, to piszcie oczywiście w komentarzach, chętnie na wszystkie komentarze odpowiadamy. Trzymajcie się ciepło, subskrybujcie, łapkujcie, cześć.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.